Witajcie, moi drodzy widzowie, ja jestem Ucholek, a jesteście na wyczekiwanym konkursie u mnie na kanale z okazji 500 subskrypcji kanału, czyli 500 widzów, którzy subskrybują mój kanał. Jestem bardzo z tego dumny, nie spodziewałem się tego, że da radę dojechać chociaż do tych 500, bo mój kanał jest taki skromniutki. Nic szczególnego, kolekcjoner gier zbiera gry, pokazuje. Ale jednak mam jakichś widzów, którzy są ze mną, oglądają moje live'y, są ze mną cały czas, grają ze mną, pomagają mi. Dziękuję wszystkim bardzo widzom i subskrybentom, nawet ludziom, którzy nie subskrybują mojego kanału. Jestem bardzo wdzięczny, bo mamy 500. Mamy 500 i z tej okazji na 500 wchodzi konkurs, który był już zapowiedziany wcześniej. Właśnie. I ten konkursik będzie polegał na tym, że będzie można wylosować 5 gier z tego zestawienia, co tutaj jest prezentowany. Zaraz przedstawię pojedyncze gierki. 5 gier będzie można wylosować. W poprzednim konkursiku były chyba 3, teraz dajemy 5 i dwóch wygranych będzie. Będę dwa losowania robił. Więc mam nadzieję, że to zachęci wszystkich do wzięcia udziału w konkursie. Mam nadzieję, że gry, które będą do wygrania, też są niczego sobie. Wiem, że to nie są nowe tytuły albo jakieś specjalnie coś tam dobrego. Znaczy w sumie te gierki wszystkie mi się podobają ogólnie, tylko są moje podwójne. Mnie bardzo, bardzo uwielbiam te niektóre serie. Ta. Seria jak znalazł. No, może trochę bardziej mniej Medal of Honor, bo to nie mój klimat. Kupiłem, chciałem spróbować. Nie udało się, nie podeszło do gustu, więc na pierwszą grą, którą będzie można wygrać, będzie Medal of Honor wtedy. Właśnie, na PlayStation 3. Drugą grą będzie Ben 10 Protector of Earth na PSP. Fajna giereczka. Podobna do slasherów podobna. Następna bardzo fajna przygodówka Daxter. Bardzo fajna przygodówka, ona jest tutaj po polsku. Nie pamiętam, czy na środku jest po polsku. Tutaj kompleciczek. Na PSP też. Następną giereczką na PSP będzie Tekken Dark Resurrections. Też kompleciczek tutaj. Dostałem ją z konsolą, pamiętam. Bardzo fajna bijatyka na PSP Tekken. No i Tekken 6 tutaj w Platinum Edition, taka trochę już użyta, widać troszeczkę. Ostatnio w zdobyczach lombardowych ją pokazywałem i cenę ją tutaj zostawiam, żeby było.
Wiadomo skąd i co. No i jednym rodzynkiem na Xboxa 360, bo gier mam mało na Xboxa 360, a tą grę mam podwójnie. Earth Defense Force 2025. Bardzo fajny taki chodzona strzelaninka z trzeciej osoby. Rozluźniająca, strzela się, zabija się te wielkie tam owady i tak dalej. No i następną giereczką jest bijatyka na PlayStation 2. Soul Calibur. To jest akurat ta gierka, którą kupiłem z byłej wypożyczalni kaset wideo i DVD. Jest tutaj gdzieś nawet na pewno na tego napisane. No tutaj są fajne takie cyk elementy w tej instrukcji, zawartości dodatkowe. Może zaprezentuję to. Może ktoś jest ciekawy, ponieważ na przykład ja lubię manuale, a niestety najnowsze generacje, o, ładnie to się prezentuje. To wszystko. Ja lubię manuale, że są dodane, bo to bynajmniej widać, że ktoś tutaj dba o klienta. No i to podpisane, to tam sobie ktoś będzie mógł zmazać, jak będzie chciał. Ale to jest wypożyczalni. Tutaj jeszcze jest wypożyczalnia, bardzo fajne. Oddaję moją zdobycz za 5 zł z wypożyczalni, bo ja mam Soul Calibur dwójeczkę. Za 7 zł zdobyłem. I tu następną giereczką, którą zdobyłem w Lombardzie, jest Godzilla Save the Earth. Też mój duplikacik, dlatego ląduje w konkursiku. Bardzo. O, 15 mnie kosztował, nawet też zostawiam paragonik. Tylko nie ma instrukcji. Bardzo fajna bijatyczka w uniwersum Godzilli, naprawdę. I jest tam parę misji, jest tutaj dużo postaci z uniwersum Godzilli. No nie wiem, może tutaj będzie bliżej widać. Trochę tak małe, ale widać ich tam. Te potwory kaiju. Bardzo fajnie. Ja uwielbiam w ogóle Godzillę i całą serię. Wszystkie stworzone. To jest Space Godzilla, Mothra. Znam prawie wszystkie potwory od Jaguar, King Ghidorah. Znaczy już Mecha Ghidorah. Dobra, <laughs> nie będę mówił. Znam wszystkie potwory z uniwersum. Następnym tytułem do wygrania jest Onimusha. Bardzo fajna giereczka. Coś podobnego do slasherów, tylko tutaj się nie skacze. <laughs> Właśnie to jest taki jeden ewenement, że się nie skacze w tej grze. Dla 15K w Platinum wersji na PlayStation 2 od Capcomu. Bardzo fajna bijatyczka slasherowata taka. Kurde, no giereczka bardzo krótka, powiem szczerze. Ja ją przeszłem w 5 godzinek. 5 godzinek ją przeszłem. Tą też przeszłem, tą przeszłem, tą przeszłem. Dobra, to prawie połowę tu z tych gier mam przeszłem. Tak samo Ghost Rider.
Na PlayStation 2, który jest też bardzo zacnym slasherem. Polecam go. Polecam go. Jak będziecie wybierać gry, to polecam tego slasherka. Normalnie wyścigi są tam motorem. Bijatyki z demonami różnymi. Nie jest to tam na jakiejś części komiksu, ani na filmie w podstawie. To jest oddzielna historia, bardzo fajna. Ale już tu piszę Alnef Story nawet. Jest bardzo fajnym slasherem. Kurczę, poluję na takiego na PSP, bo jest. Na PSP poluję na tego. No i tutaj jeszcze mam te rodzynki na PlayStation 4. The Evil Within dwójeczka od Bethesdy. No pewnie jest tutaj instrukcja, można sobie wyobrazić. Porównajmy taką rzecz, o, parę lat wcześniej. No, parę 10 lat wcześniej, nie? No zobaczcie zawartości, nie? Ale to nic, nie? Gra jak wyszła kosztowała pewnie The Evil Within 2 około 200 zł, a ta raczej tyle nie kosztowała i ma manuale, nie? No dobra, to jest bardzo przyjemny horrorek. Polecam go każdemu. Ja go jeszcze do końca nie ograłem, bo mnie tam troszeczkę przycisnął, że mało jest amunicji do broni i tak dalej. <laughs> No, w sumie kiedyś go pewnie skończę. Na pewno, bo kończę tak sobie przeróżne tytuły. Coś mi ostrość tutaj przemiguje, widzę. Ale mam nadzieję, że nagranie będzie eleganckie. Jest to wersja po angielsku niestety, ale w tej grze nie trzeba mieć po polsku wersji, ponieważ nie ma tam nic takiego trudnego. Bardzo fajny horrorek do strzelania podobnych. No i tutaj jest z PlayStation Hits Horizon Zero Dawn. Nie sprzedajemy osobno, czyli do wygrania w konkursie. Całkowicie po polsku giereczka. To jest ta bez tego dodatku. Dałem za nią tutaj widać 9 zł. Będzie nawet do zobaczenia sobie 9 zł dałem za nią. Ma tu nawet takie skromne reklamkę jakąś. Nie, czyli nie jest pusta. Bardzo fajna, przyjemna giereczka. Jestem w trakcie też ogrywania jej. Prawie jestem przy końcówce, pewnie za niedługo szkoda i się skończy. No i to by były te tytuły do wygrania w teraźniejszym konkursiku. Mam nadzieję, że gierki się podobają do wygrania. Pamiętajcie, można wylosować, wybrać 5 tytułów i będę losował dwóch zwycięzców. Jak się powtórzą tytuły, to będę, niestety ten pierwszy będzie miał lepszą pozycję i on je wygra, a drugi na podium będzie musiał, jak się powtórzy tytuł, będzie musiał wybrać sobie co innego. Niestety Coś za coś, ale myślę, że się spodoba. No i teraz już mówię, przychodzę do sedna i mówię pytanie do mojego konkursu, jakim jest. Pytanie jest takie, iż ponieważ ostatnio pytanie było o ulubionym gatunku gier, jakie lubię, o dzwony biją jeszcze, akurat na pytanie, jakim gatunku lubię gier, no to teraz się zapytam, pytanie będzie takie. Jak ma na imię mój ulubiony bohater z gry jednej slasherowej, nie powiem jakiej, slasherowej gry, slashera, jak on ma na imię, jak się nazywa jego miecz i jak się nazywają jego dwie bronie. Już mówię dwie bronie. Jest to slasher, podpowiadam. Główny bohater ma miecz i dwie bronie. To jest podpowiedź taka drobna. Chciałbym się dowiedzieć, jak oni się nazywają. Jak się nazywa bohater i jak się nazywają jego broń, czyli miecz i dwa pistolety, jak się nazywają. To jest pytanie konkursowe. Mam nadzieję, że nie będzie to trudne, znając z tego powodu, że ja uwielbiam slashery i nieraz mówię, jaka gra jest moja najlepsza dla mnie, jaka seria gier, od razu powiem, to nie jest jeden tytuł, to jest kilka ich i każda część mi się spodobała, każda część miała coś w sobie, dlatego mam nadzieję, że odpowiedź będzie szybka, nie męcząca. Jeszcze raz przypomnę, jak ma na imię główny bohater, jak się nazywa jego broń, czyli jak się nazywa jego miecz i dwa pistolety, które posiada. Rozwiązanie będzie gdzieś koło za tydzień. Pisać można do końca tygodnia w sekcji komentarze odpowiedzi, więc zapraszam na ten konkurs. Myślę, że odcineczek spoko, o konkursowy. Odbędzie się losowanie w podobnym wymiarze jak ostatnio, czyli będzie losowała moja maszyna losująca, bo już jest chętna, więc zapraszam na konkurs wszystkich widzów i subskrybentów. A ci, co nie subskrybują, zapraszam do subskrypcji, bo na pewno będą jakieś ciekawe materiały na kanale. Więc Ucholek żegna się z wami. Jeszcze raz powtórzę pytanie tylko na koniec. Jak nazywa się główny bohater? Jak nazywa się jego miecz? I dwa pistolety, które posiada ten bohater. To jest odpowiedź w komentarzu. Czekam na nie tydzień. Potem losowanie robię. Dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że gry się spodobają. Zachęcam. Trzymajcie się. Cześć.